Komunikacja z osobą z niepełnosprawnością na pierwszy rzut oka wydaje się sprawą skomplikowaną. A co sądzą na ten temat młodzi wolontariusze z Fundacji Inicjatywa i uczestniczki szeregu projektów integracyjnych? Zapraszamy do wysłuchania ich opinii zebranych w krótkim materiale filmowym.
Dzień dobry.
Witamy!
Cześć!
Nazywam się Jagoda.
Ja mam na imię Wiktoria.
A ja Nina.
Na co dzień jesteśmy wolontariuszkami Fundacji Inicjatywa w Łężynach.
Naszą pasją jest jeździectwo, hipoterapia i wszystko, co związane z końmi.
Kochamy konie!
Postanowiłyśmy włączyć się do projektu pod tytułem Ambasadorzy Dobrych Spraw, który dotyczy wolontariatu integracyjnego.
Czyli działalności społecznej osób z niepełnosprawnością.
I właśnie o tym chcemy Wam dzisiaj opowiedzieć.
W Fundacji Inicjatywa jako wolontariusz pracuję już dwa lata. Pracuję głównie jako pomoc przy hipoterapii, przy wszelkich zajęciach. Do moich obowiązków należy głównie przygotowywanie konia, oprowadzanie podczas zajęć i ewentualna pomoc przy różnych ćwiczeniach. Jest to bardzo fajne doświadczenie, ponieważ można się bardzo dużo nauczyć. Jednak taka praca z takimi osobami z niepełnosprawnością bardzo dużo uczy, uczy takiej pokory, wyrozumiałości i naprawdę polecam każdemu, jeśli ma tylko okazję, przeżyć takie coś, bo takie osoby naprawdę są cudowne, też dużo bardzo uczą i naprawdę z niektórych można bardzo fajne znajomości nawiązać, nowe doświadczenia głównie, poznaje się nowe osoby, nie jest się otwar- nie jest się tylko zamkniętym na jeden krąg osób, tylko na wszystkich, nieważne czy ta osoba jest z niepełnosprawnością, czy też nie.
Moim zdaniem konie mogą łączyć różnych ludzi, bo sama przez to przechodziłam. Pamiętam, jak byłam na półkolonii w lecie. Było tam dużo różnych zabaw. Jeździliśmy w teren, nad rzekę, zawody były, czyściliśmy konie. Pamiętam, że była tam moja koleżanka, która była z niepełnosprawnością. Niczym się nie różniła od nas, tylko tym, że miała więcej chęci do zabawy, do czyszczenia koni i siodłania ich. Lubiliśmy się z nią bawić chowanego.
W ostatnich latach miałam okazję wziąć udział w projektach organizowanych przez Fundację Inicjatywę i były to Erasmusy. W dwóch takich projektach brały udział zarówno osoby zdrowe, jak i z niepełnosprawnościami. Na jednym z takich projektów poznałam wspaniałą dziewczynę. Była ona z niepełnosprawnością, ale na pierwszy rzut oka tego w ogóle nie było widać. Dopiero kiedy chciało się z nią porozmawiać, zauważaliśmy, że nie mówi, ale kontaktowaliśmy się ją w, z nią w inny sposób. Swoje emocje wyrażała za pomocą rysunków. Rysowała bardzo chętnie i było na nich widać, że chce nam przekazać swoje emocje, uczucia do nas. Wszystko doskonale rozumieliśmy. Wspaniała dziewczyna i bardzo dobrze ją wspominam, mam, o, mam ochotę ją jeszcze kiedyś zobaczyć.
Najbardziej w pamięć e, utkwiła mi sytuacja z pewną dziewczynką, która poruszała się na wózku i nie mówiła. Miałam pewne obawy, że nie uda nam się złapać wspólnego kontaktu, ale jak się okazało, wszystko poszło gładko. Gdy dziewczynka wsiadła na konia, no ciężko było cokolwiek, jak dla mnie, z osobą, która nie ma doświadczenia za bardzo, złapać jakiś z nią kontakt, zrozumieć, co mówi. Jednak wystarczyło uważnie słuchać i się przyglądać i dało się wszystko zrozumieć. Dziewczynka wyraźnie pokazywała, o co jej chodzi. Czasami nawet samym wzrokiem potrafiło się odczytać, o co jej chodzi i naprawdę bardzo miło wspominam te zajęcia. Dziewczynka okazała się naprawdę z wielkim serduszkiem. Miło ją wspominam, bardzo fajne doświadczenie i najbardziej utkwiło mi właśnie w pamięci.
Uważam, że spotkanie się z osobą, która ma niepełnosprawność, jest bardzo fajnym przeżyciem. I to fajne, to nie mówię, że w takim kontekście, że, że jest miło, bo nie zawsze jest miło, tylko to po prostu jest, może być dla nas taka lekcja pokory. To nam pokazuje, że nie zawsze musimy być dla nich niezmiernie mili, ciągle się o nich troszczyć. Im to nie zawsze pasuje. Oni y, wymagają nawet od nas tego, żebyśmy traktowali ich równo, traktowali jak, jak koleżankę, kolegę w naszym wieku, y, którzy są zdrowi, bo oni, oni są od zawsze tacy, jacy są, więc dla nich to jest normalne. E, co więcej, dla nich to też jest lekcja. Im, im to pokazuje, że e, mogą czuć się pewni, że nie zostaną odrzuceni, że, e, że mogą poczuć się w pewnym momencie równi wobec nas. Jesteśmy wszyscy tacy sami, nie, zapomie- nie zapominajmy o tym. To już wszystko na dzisiaj. Żegnamy się z Państwem.
Do zobaczenia!
Do następnego razu.
Cześć!
Cześć!
Cześć!